Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku garść informacji dotyczących już tego tygodnia wydarzeń około magicowo-morigalowych z tego tygodnia, które będą miały miejsce. Jedna z nich wybiegająca nieco bardziej w przyszłość, natomiast na sam wstęp, na samym wstępie należy skupić się na turnieju standard arenowym, e, standardowo-arenowym, który będzie miał miejsce już ten piątek. Zapraszam do udziału wieczornego, także będę sobie na nim grał, moim tajnym secret tech dechem z Final Fantasy, hahaha, nie powiem Wam, co to będzie, ale na pewno zaskoczy niejednego. Plus oczywiście jeszcze można się zapisać. Możecie się zapisywać. Pewnie reszta ważnych odnośników, linków będzie pod tym nagraniem, także klikajcie sobie, weźcie udział, jeżeli tylko macie w piątek czas, bo dodatkowo też Morigal zasponsorował na top cztery nagrody. Mam tutaj wybrane, to co nie są wszystkie takie postacie z, film, z filmów, z sportu, nie są to wszystkie dostępne do drafta dla top cztery, natomiast ja sobie wybrałem moje top dwa, które osobiście bym wybrał, także proszę mi nie podbierać pomysłów. Macie też tam między innymi Bukayo Sakę, proszę sobie brać, to jest świetnego zawodnika Arsenalu. Moje top dwa tutaj sobie wybrałem, proszę nie zgapiać, dobra? Proszę sobie draftować coś innego. Więc dodatkowe nagrody, które także do Was pocztą będą mogły przyjść. Także zapisujcie się, zapisujcie się. Jeszcze raz pokażę szybki flashback do przeszłości figurkowej i generalnie na jeszcze dodatkowym wstępie z takich turniejów, które będą miały udział jeszcze w tym miesiącu i pewnie też Morigal jakoś Was o tym dokładnie poinformuje albo w odnośniku, albo w najbliższej przyszłości, to pamiętajcie, że turniej o nazwie GRAciarnia, czy tam podczas konwentu, nie, nie mam dokładnie tej informacji, ale GRAciarnia będzie miała miejsce. Wspaniały turniej też Pauper Classicu na żywo, lanowy, w ostatni weekend czerwca w formacie Pauper. Także śledźcie, bo będziecie mogli zagrać sobie też na żywo wasz ulubiony format jeszcze w tym miesiącu. A teraz już przechodzimy do głównego dania dzisiejszego odcinka, czyli po prostu informacji dotyczących ostatniej ligi zakończenia. Zanim omówimy sobie decklisty laureatów konkursu, to jeszcze prześledźmy kilka może informacji wstępnych dotyczących danych statystycznych. Niepowtarzających się graczy w tej lidze wzięło udział trzydzieści siedem. trzydzieści siedem graczy albo graczek, także liczba całkiem fajna. Nagrody rozdane w trakcie całej ligi cztery tysiące trzysta złotych. Wow! Plus promo, paczki, inne cuda. Wow! Nie wiem, co to inne cuda, ale jak zgaduję, na pewno coś cudownego, nie? Nagrody w finale siedemset osiemdziesiąt złotych plus box Tarkiru i trofeum? Kurde. Przeniesie stolicę do Krakowa, zawsze to powtarzam. No i generalnie deki, do których zaraz sobie przejdziemy, będą oczywiście dla Was omówione. Także zaczynamy już. Mam nadzieję, że laureaci konkursu, uczestnicy tego top osiem ponownie jakoś tam w komentarzach się odezwą, powiedzą: panie, a co ty w ogóle mówisz, albo no masz rację, albo dziękuję, że o mnie wspomniałeś. I zaczynamy Siwkiem Krzysztofem. Tego chłopa tu już widzę któryś raz. Nie mam jakiejś takiej pamięci absolutnej i nie wiem, czy on wygrał ostatnią, ale w top osiem go widzę bardzo często, tego gościa w waszych ligach, także jakiś taki pro player, kurde, można mu taką czapeczkę z napisem pro tam zasponsorować i zobaczymy, czym razem, czym tym razem grał. Tym razem grał takim monoblekiem nowożytnym. A, to jest e, Pack, Pactdoll Terror, tak. Czyli generalnie kiedyś grało się u zarania tego formatu, zarania tego formatu. Grało się wersją Mono Black z tym gościem z Pagemana, który drainował za Devotion. Jak on się kurczę nazywał? Nie pamiętam. Wiadomo, o kogo chodzi. Teraz koniec końców deck troszeczkę się przebudował i jeżeli wraca, jak widzicie, do tego formatu i ktoś nim gra, to uczestniczy w tym nowość, czyli zasadniczo e, karta z Aetherdrifta, która bardziej polega na drainowaniu nie H P z tylko i wyłącznie dewocji, czyli nie musimy układać boarda, nie musimy dbać o ilość dewocji na naszym grobie, co jest oczywiście znacznie lepsze, a na zagrywaniu artefaktów. I dodatkowo ciało trzy cztery artefakt w tym formacie, jakby na to nie spojrzeć, jest odporna na część rzeczy, które teoretycznie mogą go szybko i łatwo zabić. O tyle to jest fajne. Plus w tym deku mamy czas, możemy po prostu ułożyć sobie boarda, taki setup pod to i później nagle mm, zagrać kilka artefaktów w tej samej turze i po prostu odpingować bardzo fajnie nasze życie i zbudować pod to po prostu cały gameplan. Dodatkowo mamy oczywiście Crypt Ratsy, Shambling Ghasta, który też znakomicie gra w tym deku, Familiara, który w ogóle jest chyba top jeden kreaturą w tym formacie, imo obok e, oczywiście niesławnego chłopa robiącego Eldrazi Spawny, no to zdecydowanie Familiar wydaje mi się top dwa kreaturą w tym formacie. Jeśli chodzi o power level, jest absurdalnym stworem, robi po prostu za dużo <laughs> moim zdaniem, ale no mam nadzieję, że go nie zbanują, bo osobiście bardzo lubię nim grać, więc jak sobie grywam w tym formacie, to absolutnie <laughs> zawsze używam decka z Familiarem w jakiejś tam formie. Bardzo, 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 bardzo lubię tego stwora i deck mi się podoba generalnie. Fajne, podoba mi się taki cycling artefakt, ciężki bardzo midrange i przede wszystkim spuścizna po starym Mono Black Devotion, którym osobiście też grywałem, nie wiem, piętnaście lat temu? Nie pamiętam, kiedy to było, ale pamiętam, że na jakimś turnieju nawet lanowym w Pauper Classicu, jak jeszcze ten format totalnie raczkował, to grałem sobie właśnie Mono Black Devotion z Grey, Grey e, Asphodel coś tam. Tak, przypomniało mi się, ten co drainował życie był Grey Merchant, Grey Merchant, Asphodel, ktoś tam, ktoś tam, gdzieś tam, nie? Tak się nazywał ten chłopek. Przypomniało mi się. Także koniec końców ta wersja nowożytna jak najbardziej props. Podoba mi się ten spis. Ciężki midrange, który lubi sobie długo grindować grę. Ma też taki troszeczkę wipe affinity Grixisowego, więc też mi się to podoba w tym spisie. Na pewno rzecz, którą byłem sobie w stanie przetestować, bo w dedykowanym metagamie non-comboish, kiedy akurat combo decków wydaje mi się w grze numer jeden nie ma za dużo, no to ten deck ma czas, żeby rozwinąć skrzydła. I ma też całkiem dobry matchup na inne midrange. Fajnie można się oczywiście też sideboardem stechować, ale wydaje mi się, że jego bolączką może być jakiś combo, zwłaszcza w grze numer jeden, nie? Natomiast paradoksalnie Krzysztof wygrał w finale, z tego co pamiętam, combo deckiem. To też jest nowy combo deck. Podoba mi się, jak wasze metagame stara się szybko adaptować i generalnie ludzie testują sobie nowe rzeczy. Props, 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 bo to jest deck, który absolutnie został wyciągnięty z tego, co kojarzę z mniej więcej z Legacy. W Legacy grało coś bardzo podobnego i generalnie z grubsza nie, nie grałem tym deckiem pół gry, nie zagrałem też na niego pół gry w swoim życiu, bo jest to totalna nowość, ale koniec końców mniej więcej e, mogę wam opowiedzieć, o co tutaj chodzi. Oczywiście z naciskiem na mniej więcej. Ktoś powie, panie, ale to ty nie dostajesz wylewu po raz sześćsetny, zobacz, ma pięć landów. Hold your horses. Akurat ten deck musi grać tyle landów, ponieważ w pierwszej kolejności mamy, nie, gdzie ta karta? Land Granta, dość istotną kartę, dzięki której właśnie odsycamy deka i po znalezieniu w ogóle tych pierwszych naszych basiców, cała reszta kart ma za zadanie odsycić pozostałą liczbę kart. A jak już odsycimy sobie pozostałą liczbę kart, naszym kolejnym ważnym zawodnikiem jest Spy, który automatycznie nie widzi w naszej talii landów i daje potrzebną, a w zasadzie całkowitą liczbę kart z reszty naszej talii na grób i później możemy się już zakręcić. Możemy użyć sobie Songa, e, który położy nam bubble e, i zagrać przykładowo Gianta, który zburstuje naszego przeciwnika za miliard. Mniej więcej jest to główny gameplan. Jak coś popierniczyłem po drodze i generalnie jeszcze są tutaj inne zagwozdki albo ciekawe rzeczy, no to proszę mnie poinformować, bo generalnie widzę, że laureat i, i gracz tego deka Mazur Edmund na pewno no, ma już go dobrze opanowanego, skoro udało mu się taki wynik tym deckiem osiągnąć. Gratki, fajnie, że top dwa właśnie wygląda tak bardzo na czasie, bo to są dwa świeże deki. Dwa bardzo świeże, bardzo nowe deki. Oczywiście ta talia, no w jakichś tam formach od pewnego czasu niektóre te karty uczestniczą w różnych formatach, natomiast no jest to w miarę nowość. To należy powiedzieć, że jest to w miarę, w miarę nowość w tym formacie i za często tego deka w nim nie widzieliśmy, nie? Także fajne. Podoba mi się, że coś takiego powstało i mm, zajęło dobre, wysokie miejsce na waszym lokalnym turnieju. Gratki dla Edmunda. Przechodzimy do top cztery. Mardu Midrange. No i Mardu Midrange, Kawa Patryk grał sobie takim standardowym bardzo midrange'em grindującym za pośrednictwem też bardzo solidnej oczywiście Affinity Kreatur, czyli podobnie mamy Kraklana, podobnie mamy Familiara, no i tą część zboru z midrange'a, czyli Glint Hawka i Kor Skyfishera. Do tego oczywiście cały balans tego świata. Bardzo podoba mi się e, Synthesizer. Świetna karta, uwielbiam ją od zawsze, miło mi, że wraca, bo oczywiście z Korem i z Glint Hawkiem, ajajaj, niesamowite kombinacje alpejskie z Kraklanem także po części i cały ten deck zbudowany jest właśnie pod takie wartości. Także duży props, bardzo podoba mi się też ten Mardu Midrange, kolejny taki deck, który byłbym w stanie grać, właśnie w zasadzie trzeci z rzędu, no nie no, tym combo deckiem może bym nie grał, bo nie jest to mój konik, natomiast pierwszym deckiem byłem w stanie spokojnie sobie zagrać, e, dobrze się bawić i tym deckiem także byłem się w stanie spokojnie bardzo dobrze w tej grze bawić i sobie nim pograć. Także props, props, props. Fajny spisik, gratki za top cztery. Seeker of the Way to też jest karta, która budzi we mnie takie pozytywne uczucia. Grałem nim bardzo dużo w standardzie, w Jeskai Mentorze, z tego co pamiętam ten deck się nazywał, jeden z moich ulubionych decków w historii standardu, Jeskai Mentor, więc miło bardzo wspominam. Jeskai Mantis Rider też tam był chyba. Kurczę, nie pamiętam, czy on grał z Mantis Riderem, czy z Mentorem. Może grał z tym i z tym? Nie wiem. Grałem już taką ilością talii w moim życiu, że wypadają mi z głowy dokładne spisy, natomiast na pewno Seeker of the Way grałem bardzo dużo i to też z, chyba z solidnymi wynikami, bo w jakim, jakiś, jakiś top osiem się z nim widziałem w jakimś większym turnieju polskim, ale no, no gdzieś tam, gdzieś tam razem coś ugraliśmy z Seekerem, także props dla niego, no i cała reszta kreatur bardzo mi się podoba. Podoba mi się całe, wszystkie te wartości przedstawione i w spelach, i w kreaturach. Deck potrafi grindować bardzo dobrze gry, no i oczywiście wysokie top cztery miejsca na turnieju. U, Jasiura Marek. Jasiura Marku, witam Cię ponownie w top e, Grixis Affinity oczywiście. U, pięknie, u, pięknie, u, pięknie. Tutaj generalnie trochę obraliśmy się z kreatur na rzecz większej ilości grindu za pośrednictwem spelli, nie? Więcej mamy tutaj blowgunów, więcej mamy tutaj value z Nihil Spellbomby, więcej mamy tutaj value właśnie z Thoughtcastów, czyli więcej setupu pod lepsze, tańsze Thoughtcasty, a potem za pośrednictwem tego mamy kontrolę boardu z Krark-Clanem, nie? Który też ma tutaj oczywiście zabawki jak Toksyna, jak Blowgun, no i wiadomo, creme de la creme, najlepszy stwór prawdopodobnie teraz w formacie, no dobrze, powiedzmy, że to jest top jeden stwór w formacie moim zdaniem, przebił teraz Chrysalisa po banie combo, combo decka, więc moim zdaniem jest to najlepszy stwór w formacie, oficjalnie mogę to powiedzieć o familiarze. Mam nadzieję, że go nie zbanują, bo to jest skill intensywny, ale turbo broken. Skill intensywny może nie, kurczę. Znaczy to teoretycznie skill intensywny, bo przeciwnik musi wiedzieć, co zdiskardować. Jak jest głupi, o to karta jest potężna. Jak jest mądry, o to karta wciąż robi bardzo wiele. Ale no, lepiej, jeżeli był głupi, nie? Bo jak jest głupi i zdiscarduje sobie dobrą kartę, no to wtedy jest jeszcze fajniej, nie? Natomiast już mniej memując, to jest to droga dla Affinity. Jeżeli gramy pod Thoughtcasta, podoba mi się właśnie taki setup, taki zestaw spelli, większa ilość tych właśnie artefaktów za jeden, Nihil Spellbomba w tym formacie oczywiście jest świetna i też może ugrać niektóre matchupy, jak właśnie ten combo deck top dwa. Musiał to zdodżować, jak zgaduję, ale fajny spis na czasie Affinity, e, także gratulacje. E, przechodzimy niżej. Nawalny Andrzej, też kojarzę chłopa, on chyba wygrał którąś z ostatnich lig, o ile nie ostatnią. Nawalny Andrzej, no i Nawalny Andrzej grindował sobie e, tym razem R G, tak? R G oczywiście z Chrysalisem, także nie mamy w spisie w końcu po raz pierwszy <laughs> tamtego fajnego chłopka, to teraz mamy Chrysalisa. Chrysalisa lubię znacznie mniej, dobrze o tym wiecie, natomiast no potężny to jest niezwykle wciąż, nawet jak już gramy nim tylko jako midrange kreaturą, a nie combo outputem, no to wciąż jest kreaturą absurdalną, więc zwłaszcza jak wyskoczy z jakiejś kaskady, więc absolutnie fajny deck, potrafi oczywiście też dobrze nabrać tempa, dobrze się zrampić i później grać stwory, z którymi nasz przeciwnik sobie nie poradzi. Także taki fajny stompy, oldschoolowy deck wzmocniony nowymi właśnie nabytkami. Jak ktoś lubi R G, rampa elementy z dużymi stworami, którym przeciwnik się patrzy i poci, oto jest to absolutnie wybór dla nich.
I zdecydowanie też możemy zbudować sideboard pod bardzo mocny, zielony anty-metagame, jak właśnie The Glamer, nie, przykładowo, który też w niektórych formatach zamiata absolutnie, jak trafi w odpowiedni metagame, więc bardzo też ciekawy spis, może nie do końca coś, co osobiście bym wybrał, ale oczywiście doceniam ten deck jako jeden, no, jeden z takich topowych składników metagame'u teraz powiedziałbym, zwłaszcza naziemnego, nie? Jak grasz turnieje na żywo w Polsce, no to wydaje mi się, że jest to jeden teoretycznie z lepszych decków, nie? Kolejny spisik, mamy tutaj do czynienia z e, Dariuszem Dżuganem, Rakdos Affinity, czyli coś, o czym mówiłem wcześniej, że Rakdos może, że Affinity może pójść w ucinanie w ogóle tego niebieskiego i granie w takie bardziej agroish wersję i tak się stało. To jest taki spis, który po prostu będzie chciał więcej burstować, mamy Lightning Bolty, to jest w ogóle ciekawe coś, na pewno bym to chętnie sobie to przetestował. Oto mamy właśnie takie Affinity, mamy dużo Burna, mamy oczywiście no, po raz czterdziesty szósty Familiara, uu, chyba zbanują przez wasze top osiem tego Familiara zaraz Wizardzi. Mamy też Fire Weavera, ciekawe zagadnienie, które ładnie burstuje. Także jest spis Glaze, Glaze Fienda też tutaj mamy, też bardzo ciekawy jest gościu, który pasuje do całości. Także nie wiem, czy grałbym tym deckiem zawsze nad Grixis Affinity i jego wartościami, natomiast ten deck ma takie dużo bardziej agresywne podejście do tematu. Wciąż ma oczywiście setup pod tanie, niesamowicie dobre stwory, wciąż ma setup pod fajne value, mamy wciąż Ichora z Fanatical Offeringiem, więc to są wciąż wartości astronomiczne jak na ten format. Widzimy bardzo dużo kart i setupujemy bardzo dużo rzeczy. Także propsik, propsik, propsik. Także fajny spis. No zobaczymy, czy w tym top osiem będzie jakiś deck, który mnie zniesmaczy. Mam nadzieję, że... O, nie. No już zobaczyłem, że nie. Bo to są heavy, heavy midrange fiesta, więc ja bardzo lubię heavy midrange fiesta i lubię heavy midrange grindy w tym formacie. Więc osobiście taki status tego top osiem, taki status tego formatu, to dla mnie jest, może tak zostać. Imo. Imo dla mnie może tak zostać, bo ktoś powie, nie ma tych agrodeków. Mówiłem wam, że agrodeki ostatnio zanikną, że Monored to już nie jest to, trzeba je schować do pudełka. Część z was widzę się adaptowała i przeskoczyła na inne deki. Bardzo meta jest to top osiem. Jestem ciekawy, co będzie w kolejnej edycji, ale bardzo meta wam wyszło to top osiem. Wydaje mi się, że to jest kwintesencja obecnego właśnie Paupera, to są takie ciężkie midrange jak te. To jest kwintesencja i mnie się to podoba, bo to wymaga dużego skilla właśnie w graniu tego typu mirrorów w endgame'ie, nie? W late game'ie. Natomiast zobaczmy już, co na Frasińskim Michał zaproponował. Frasiński Michał zaproponował nam, no nie ma tam tego gościa, jest ten, let's go, na zmianę, na zmianę generalnie gracie. No i to jest oczywiście wersja e, standardowa, już można powiedzieć, Jund starych Gardensów, wzbogaconych właśnie splashem po Chrysalisa i nie tylko, ale właściwie głównie, jakby na to nie spojrzeć. Także potężny spis, potężny deck, który grinduje bardzo mocno late game, z bardzo potężnymi zabawkami, z bardzo mocno removalem. Oczywiście wciąż mamy Exhuma, w razie co. Czym cięższy metagame, tym bardziej ten Exhume może być ryzykowny, ale wciąż oczywiście przy takiej ilości removalu, przy takiej ilości setupu, no to nie bardzo boimy się, nasz przeciwnik wskrzesi jakąś krowę, no bo mamy na to od razu odpowiedź. Także też bardzo solidny, bardzo ciężki midrange, który lubi grać długą grę. Propsik, propsik, jeszcze raz propsik. I zamykające te top osiem Jund Wildfire. Po raz kolejny, nie? Po raz kolejny wersja z Wildfire'em, Kracklany w tym spisie, dużo artefaktów pod to, twardy Triumvar, Cleansing Wildfire zamiast Exhume Engine'a w tym spisie. To jest też takie mm, self-rampa zasadniczo w waszym metagame'ie w głównej mierze, no bo nie macie czym tutaj snajpować jakiegoś Trona. Może był jakiś Tron na turnieju, który nie dostał się do top osiem, to teraz ten Wildfire teoretycznie tam po drodze mógł coś snajpować, ale generalnie jeżeli chodzi o skład tego top osiem, no to wydaje mi się, że w głównej mierze Wildfire był używany jako self-rampa, tak mi się wydaje. Jeżeli było inaczej, no to daj mi znać, może jakiś tam kluczowy land zesnajpowałeś, no bo kurczę, czy... <laughs> Czy, czy jest sens? W sumie jest sens za tego combo decka wybić mu wszystkie landy, nie? Deck ma pięć landów, więc jak wybijemy Cleansing Wildfire'em mu landy temu combo deckowi z drugiego miejsca, no to chłop nie ma czym wygrać, nie? Więc <laughs> teoretycznie nie ma jak zagrać karty. Więc teoretycznie to jest taka droga właśnie, żeby grać tak prawie jak na Trona ten combo deck. Może teraz trochę, trochę e, przesadzam, ale wiadomo, że jest, są takie e, abstrakcyjne scenariusze. Natomiast poszli w tą stronę Wildfire'a zamiast w stronę Exhuma, no i ma to sens teoretycznie, podoba mi się. Także gratki dla całego top osiem, gratki oczywiście dla Siwka Krzysztofa za, za zwycięstwo w całym turnieju. Zapraszam Was po raz kolejny na nadchodzące wydarzenia, bo kolejna Liga Pauper Classica startuje już jutro, jak to mówię, jak to nagrywam. Dzisiaj nagrywam to, co, co jest dzisiaj za dzień? Może to dzisiaj, nie, dzisiaj jest poniedziałek? Kurczę, nie wiem. Dzisiaj jest wtorek. Tak, dzisiaj jest wtorek, więc chyba liga startuje dzisiaj, jak to nagrywam, albo jutro. W każdym razie startuje i bierzcie w niej udział, bo jestem ciekawy, co wy myślicie w kolejnej, jak się adaptujecie na kolejną ligę. Ciężkie midrange, więc może jakiś combo decków więcej proponuję na chwilę obecną. Może e, Tidesy? Ktoś z was odkryje jakiś swój power level na Tidesach? Wydaje mi się, że jakiś Tides deck może zamieść to top osiem, obecne jak tak widzę, więc na chwilę obecną to, czego osobiście bym nie wybrał, bo nie chciałbym tym grać, ale wybrałbym może dlatego, że chciałbym wygrywać, to właśnie jakieś combo decki. Więcej combo decków, no bo widzicie, że jeden sobie całkiem dobrze poradził w tym, w tym topie, a jeszcze inne podejście do combo, takie może bardziej niebieskie, w ten metagame wpisać się bardzo dobrze. Więc to jest takie moje, może moje zagadnienie. I zobaczymy, czy mnie zaskoczycie, czy ktoś z was jakimś takim właśnie bardziej combo deckiem w kolejnym top osiem będzie miał swój udział, swoje miejsce. Także dzięki za oglądanie jeszcze raz. Bierzcie udział, bo warto. Fajne nagrody wszędzie, fajne formaty wszędzie, Pauper i Standard żyją, mają się dobrze w Polsce, Standard coraz lepiej. Wciąż nie ma może aż takiego lanowego wsparcia, ale Wizardzi starają się. Dzieje się w tym standardzie i będzie dziać się coraz więcej. Final Fantasy właśnie wylądowało, więc to jest może pierwsze moment, żeby w piątek sobie zagrać jakąś waszą ulubioną kartą, żeby wyskoczyć w ogóle z jakimś deckiem z kapelusza, o którym nikt wcześniej nie wiedział. Także weźcie udział, zaskoczcie może też mnie <laughs> bardzo pozytywnie albo negatywnie i jakiegoś broken decka jeszcze wzmocnicie inną broken kartą, którą nie doceniłem. W każdym bądź razie jeszcze nagram w tym tygodniu na Morigala omówienie kart z Final Fantasy, e, taki mój top do Constructed przelecenie przez moje ulubione. Uwaga, spoiler, nie ma ich za wiele. Tak jak uwielbiam osobiście e, mm, te uniwersum, bardzo lubię Final Fantasy, grałem w te wszystkie core części po więcej niż raz, ale generalnie tak obrazkowość i generalnie Trzymanie się loru tego dodatku podoba mi się. Tak kurczę grywalnościowo wydaje mi się, że jest to mimo wszystko bardzo commander dodatek. Ale co więcej, po więcej zapraszam na moje gruntowniejsze omówienie w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!